Panie ministrze, zawsze bulwersowała mnie nierówność emerytur zwykłych ludzi i służb mundurowych. Czy jeżeli P O zdobędzie władzę, może mi pan obiecać, że ta nierówność zostanie usunięta? Ja osobiście mam bardzo niską emeryturę, mimo że czterdzieści lat pracowałam w kulturze. No, byłam finansowana z budżetu państwa. Wiadomo, że pensje budżetowe były małe, ale nie powinny być tak drastycznie małe w porównaniu z pensjami z, czy z emeryturami służb mundurowych.
Bardzo proszę, panie ministrze.
Zacznijmy od pensji i wynagrodzeń. Lata dwa tysiące ósmy dwa tysiące jedenasty. To jest jedyny okres, jak patrzymy na dwudziestodwuletni okres całej polskiej transformacji i już właściwie potransformacyjnego okresu, w którym rok po roku tak znacząco rosły wynagrodzenia nauczycieli. To jest ważne, tak? Bo to pokazuje, że jeśli by odpowiednio sensownie ten wzrost nakładów na kulturę, a dzięki staraniom ministra kultury mamy wzrost nakładów na szeroko pojęty obszar kultury o dziesięć procent na rok dwa tysiące dwunasty, był o osiem procent na rok dwa tysiące jedenasty, to jest właściwie lider wzrostu w tych trudnych warunkach. To myślę, że i pracownicy kultury będą te wynagrodzenia mieli, mie-, mogli mieć trochę wyższe. Ja się zgadzam z panią, która powiedziała, że jest taka dysproporcja między emeryturami powszechnymi a emeryturami mundurowymi. To ten rząd i ta koalicja w parlamencie przeforsowała rozwiązanie zmniejszające ten wkład do emerytury mundurowej tym osobom, które pracowały na różnych niechlubnych stanowiskach i w niechlubnych służbach do osiemdziesiątego dziewiątego roku. Tutaj nastąpiło zmniejszenie tej części emerytalnej. Ale systemowo chcę powiedzieć, że jesteśmy w trakcie rozmów z partnerami społecznymi, żeby i ten model się zmienił. To znaczy uważamy, że musi być wydłużona aktywność zawodowa, staż pracy i że na przykład co wpływa na ten wzrost emerytur, nie może być tego, co w systemie mundurowym jest bardzo powszechne, łączenia emerytury równocześnie z rentą, tak? Dlatego, że to są właśnie te czynniki, które podwyższają później tę emeryturę. Więc mogę obiecać, tak jak zresztą wczoraj to podpisaliśmy z partnerami społecznymi, związkami zawodowymi w służbach mundurowych, że zaraz po wyborach siadamy do kolejnej tury rozmów, zawieszając te trudne rozmowy teraz na okres wyborczy, żeby żadne ugrupowanie nie grało tymi rozmowami. To myślę była dojrzała decyzja, ale obiecuję pani, że na pewno do tego rozwiązania bardziej sprawiedliwego wrócimy i je wprowadzimy w życie.